Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane i śpiewane. Marta Lola Boros. Podróż. Tak bardzo chciałabym być zakochana. Pojechać z tobą w podróż pociągiem do słońca. Wąchać zapach konwalii i fiołków. Spełnić moje marzenia. Obudzić życie w martwych tkankach smutku. Być w twoim pięknie i zabić brzydotę. Wolność w miłości chciałabym poczuć. Istnieć. Czytał Bogdan Dmowski.